Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym. Na dzisiaj przygotowałam zdrapki o wartości sześćdziesiąt jeden złotych. I mamy tak pełny portfel. Mam wrażenie, że dawno go nie drapałam, nie było go na moich odcinkach, więc bardzo proszę. Za dziesięć złotych mam Boom oraz Lucky, więc takie zdrapki za dziesięć złotych siódemkowe. Mam nadzieję, że szczęśliwe. Za pięć złotych coś bardziej pracochłonnego, czyli super linie. Za pięć złotych pudełko czekoladek i uwaga z numerkiem jeden, więc ciekawe. I wzięłam kieszonkowe. W sumie praktycznie nigdy nie drapię zdrapek za złotówkę czy za dwa, a to kieszonkowe jakoś tak wyjątkowo się do mnie dzisiaj w kolekturze uśmiechało i uznałam, a wezmę, a może coś ciekawego w nim będzie, <laughs> może będzie główna wygrana. No mam nadzieję w każdym razie, że to nie był taki szyderczy śmieszek, tylko, tylko że zdrapka będzie wygrana. No to zacznijmy sobie od tego kieszonkowego i szukamy oczywiście pliku, aby coś wygrać. A mamy zegarek, słońce, worek i księżyc. No niestety. Tutaj pusto. <clears throat> Może teraz sobie przejdziemy do super linii. Nie będę przyspieszać i tak dalej. Postaram się, że w miarę szybko yy, to wszystko sobie tutaj naniosę. Pierwszy symbol to tęcza i już pierwszego symbolu nie ma. Lubię takie rzeczy. Teraz krab, ale kraba też nie widzę. Biedronka, no już lepiej, biedronka jest. I to nawet w trzech kopiach, więc na bogatości. Ptak też nie ma. Popcorn jest. Ale chyba tylko... A nie, sorry, jeszcze jest tutaj. Sakiewka też jest. Ogólnie nie lubię superlinii właśnie za to, że chyba w superliniach to najwięcej jest takich symboli, yy, których nie ma. Yy, w ekstraliniach czy w tych szczęśliwych liniach mam wrażenie, że jest tego o wiele, wiele mniej. A tutaj to praktycznie połowa y, twoich symboli to są y, symbole puste. Gwiazdki trochę było, to fajnie, gdyby słonik wpadł. Ale czy słonik będzie? Mamy lody. No okej. Lodów trochę jest. Mm, jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj. Czapka. Czapek też trochę było. No powoli zdrapka zaczyna się rozkręcać. No i czapek to mamy chyba nawet pięć. Jakieś rekordy bijemy. Okulary. Ale ja bym strasznie chciała tego słonia. Ogólnie. Mamy cytrynę. Cytryna chyba też gdzieś była. Jest tu. No ale póki co słabo pomocna. Piłka. No to może w takim układzie jakby nie było słonia, to może korona. Piłki jeszcze trochę mamy.
Okej. Okay. Dobra. Kwiat. Ale czy kwiat w ogóle był? No właśnie, nie ma. Kolejny pusty symbol. E, moneta. No to, no to może jak nie korona, to podkowa. Albo motyl. Tyle opcji. Już chciałam przez przypadek zacząć y, motyla drapać. Łódź. Dobra. I jest to chyba jedyna łódź. Teraz diament. Czy diament był? Chyba nie. Rolki. No to może leżak w takim układzie. Rolki są tylko raz. Kości gdzieś tam były, gdzieś mi się rzuciły w oczy. Albo serce. Eee, tu jeszcze była moneta. Dobra, cztery ostatnie symbole. Księżyc. Nope. Słońce. Mm. E, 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 e. Dobra, no i dwa ostatnie symbole to rower. Tylko jeden, no i ostatnia szansa to arbuz. Zabrakło podkowy. No dobra, więc ładnie się te wszystkie linie prezentowały, ale w rezultacie niestety zdrapka jest przegrana. N, B. No dobra. Okej, to może pudełko czekoladek będzie szczęśliwsza. Liczę na to. I szukamy sobie dwóch identycznych symboli. Tutaj mamy migdał, piernik, kokos, mięta. Mleczna, już myślałam o to tiramisu. O. Muszla, migdał, mleczna, nugat, precel, piernik, mięta, nugat, tiramisu, precel i kakao. Czy będzie drugie kakao? Nie, kokos. No a więc drapki te tańsze po całej linii zawiodły. Ale może te droższe? Może boom. Zasady proste, szukamy oczywiście siódemki. A tutaj mamy cytrynę, gwiazdę i arbuza. Jabłko, cytrynę oraz gwiazdę, sejf, monety i winogrono. Złoto, garniec i banany, banknoty, wiśnie, diament, dzwonek, worek, arbuz, ananas, pierścionek i podkowa. Może tutaj? Nie. Może tutaj? Też nie. Albo tutaj? Nie. Strasznie mi się ślizga po tej warstwie ścieralnej drapaczek make-upowy. Jabłko, pik, banknoty, jakieś nowe symbole, ale nie przypominają siódemki. Tutaj mamy pomarańczkę i serce, safe i winogrono. Tutaj też nic nie ma. No, <laughs> to teraz może Lucky.
Może okaże się szczęśliwe. czterdzieści trzy, dwadzieścia osiem, jedenaście, czterdzieści sześć i trzydzieści siedem. Ogólnie przypomniało mi się, że w numerku dwadzieścia jeden w Lucky trzy siódemki Dawid z kanału Majorex wygrał pięćset złotych. W ogóle pozdrowienia dla Majorka. piętnaście nie mamy. trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, pięć, czterdzieści cztery. Ja bym tutaj nawet dychę chciała, już nie chcę nie wiadomo jakich tam pięćsetek. czterdzieści osiem, jeden, dziewiętnaście, czterdzieści, dwadzieścia siedem, tak blisko stówki było. czterdzieści jeden, czternaście, szesnaście, czterdzieści siedem, mamy czterdzieści sześć i trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden, dwanaście, cztery, siedemnaście oraz trzynaście. No chyba że bonus. Podkowa, truskawka. No niestety. Tutaj raczej też pusto. M i S. No to cała nadzieja w portfelu. Mam nadzieję, że portfel z numerem siódmym mnie nie zawiedzie i jakaś wygrana tutaj będzie. Może zacznijmy sobie od tej gry ostatniej. Szukamy trzech identycznych kwot. Mamy pięćset, sześćdziesiąt, sto, trzydzieści. No takie w miarę jeszcze realne kwoty. O sześćdziesiąt po raz drugi, dwa miliony, sto po raz drugi, sto pięćdziesiąt po raz pierwszy, dwa miliony po raz drugi, trzydzieści po raz drugi. No nawet tutaj jakieś szanse powiem, że są. sto pięćdziesiąt po raz drugi i, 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 i pięć tysięcy. No dobra, no to może karty. Może karty. Klucz i koniczyna, sztabka, moneta, sztabka, banknoty, pierścionek, klucz, moneta, walizka, walizka, koniczyna, znowu walizka i klucz oraz pierścionek z sztabką. No to cała nadzieja w tej wielkiej grze, która mi się nie mieści w kadrze. I szukamy jedynki, dwudziestki, jedynki, dziewiętnastki oraz czwórki, bądź oczywiście korony. Fajnie byłoby coś znaleźć. dwadzieścia trzy, piętnaście, dziewięć, dwadzieścia dziewięć, no a dziewiętnaście będzie, osiemnaście, trzydzieści jeden, czternaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, szesnaście, dziesięć. No niestety szanse maleją. trzydzieści dwa, dwanaście, dwadzieścia dwa i trzy. No i ostatni rządek, ostatnia nadzieja, siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia, no i trzydzieści cztery, więc dzisiaj naprawdę zaszalałam. Nie ma co. Tutaj widzę jakąś kontrolną P. A oczywiście tej drugiej to nie zobaczę. P L. No dobrze, więc odcinek naprawdę bardzo sympatyczny, ale wygrana mniej, ponieważ nie udało mi się wygrać ani złotóweczki. Nawet to kieszonkowe, które się tak ze mnie śmiało, to jednak no, się śmiało, ale w ten zły sposób. No nic, dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!